Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Witam, witam mordeczki w serii dziennej na wtorek. Będzie piłka nożna, koszykówka, hokej i trochę tenisa. Zapraszam do oglądanka, a zaczynamy jak zwykle od piłeczki nożnej. Bombeczką. Bombeczka jest z Ligi Mistrzów i tutaj sądzimy, że Dortmund pokona słabą dość ostatnio Chelsea. cztery zero za to płacą, tak więc taka bombeczka na wtorek. We wtorkowych kursach powyżej dwa zero mamy Sheffield United na wyjeździe z Reading, dwa zero pięć Championship w Anglii i również angielski mecz Barnsley Portsmouth na jedynce dwa dwadzieścia. Z remisiku wybraliśmy dla Was West Bromwich Albion z Wigan za trzy dziewięćdziesiąt pięć Anglia, Aris z Anorthosisem trzy siedemdziesiąt pięć Cypr i Combaia Independiente del Valle cztery zero Ekwador. Kupon królewski na wtorek to wygrana Benfiki z Klub Bryż, Liga Mistrzów, w Lidze Mistrzów druga pozycja to również Anderek trzy i pół bramki w meczu Chelsea-Borussia Dortmund. No i Sheffield United dopełnia kupon, ale tutaj jest pozycja remis, nie ma zakładu. tysiąc trzysta czterdzieści do wyjęcia z tego kuponiku królewskiego na wtorek. A w koszykówce jak zwykle handicapy na początek i tutaj gramy na Sacramento w meczu przeciwko New Orleans Pelicans. Sacramento jest faworytem, tak więc odejmujemy pięć i pół punkta drużynie gospodarzy i gramy jedynką na klasyczne podwojenie. Druga pozycja to pozycja z Euroligi, nie z N B A, tak więc tu jest już pomyłeczka. Olympiakos gra z Barceloną, Olympiakos jest faworytem i odejmujemy cztery i pół punkta drużynie Olympiakosu. Gramy jedynką na klasyczne podwojenie. Wtorkowe overki to Cleveland-Boston, dwieście siedemnaście i pół jest linia na podwojenie. No i drugi mecz to Sacramento New Orleans Pelicans, dwieście trzydzieści siedem i pół. Tyle z overków. No i kupon królewski z koszykówki to overek dwieście dziesięć i pół punkta w meczu Cleveland-Boston. Do tego wygrana na kazetce Sacramento i Bayernu Monachium. Obie te pozycje liczą się włącznie z ewentualną dogrywką. tysiąc czterysta dwadzieścia jest do wyjęcia na tym kuponie królewskim na wtorek. Na z hokeja jak zwykle bombeczka na początek i tutaj gra Villach z Klagenfurtem, jest to liga austriacka i gramy dwójką za trzy osiemdziesiąt. Z kursików powyżej dwa zero mamy Skellefteå z H V siedemdziesiąt jeden, dwa dwadzieścia pięć za to płacą i Timra Brynäs na jedynce dwa zero pięć. Obie pozycje są z ligi szwedzkiej. Z remisików wybraliśmy Färjestad z Luleą, Liga Szwedzka cztery dziesięć, Bolzano Black Wings Linz pięć osiemdziesiąt, Liga Austriacka i Esbjerg z Aalborgiem cztery siedemdziesiąt Dania.
Kuponik królewski z hokeja to Timra na kazetce, Leksands na kazetce i overek pięć i pół gola w meczu Chicago-Ottawa. Do wyjęcia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć z tego kuponiku na wtorek. Dalej mamy już kupon tenisowy, a na nim Kaje Juvan ze Stefanini, mamy Golubicz przeciwko Danilowicz i Watanuki przeciwko Shangowi. tysiąc osiemset pięćdziesiąt jest do wyjęcia na tym kuponie, a wszystkie pozycje z Indian Wells. Liga Typera to mecz Ligi Mistrzów Chelsea Borussia Dortmund. Odpowiedź jest warta pięć punktów do rankingu Ligi Typera. Typujemy do godziny dwudziestej pierwszej. Pamiętajcie, nie edytujcie swoich komentarzy i dołączcie oczywiście godzinę zamieszczania waszego typu. Tak wygląda aktualny ranking Ligi Typera. Na pierwszym miejscu Bart, drugie miejsce Pan Po, trzecie miejsce jestem ja, a dziesiątkę zamyka Jurgen Klopp. Kolejna aktualizacja tego rankingu we wtorkowym filmie statystycznym. Ja zapraszam wszystkich do zabawy, zapraszam również do grupek V I P-owskich. Mamy je z różnych dyscyplin, a zainteresowanych dołączeniem zapraszam na sport predictions kropka p l małpa gmail kropka com. Możecie również wspierać kanał, dla wspierających mamy dodatkowe filmy z kuponami. W dniu dzisiejszym, bardzo późnym wieczorkiem, powinien wlecieć film dla wspierających na puchary europejskie, a przed weekendem będzie kolejny film na top ligi europejskie. W czwartek oczywiście live tylko i wyłącznie dla wspierających, a aby wspierać kanał, wystarczy kliknąć przycisk wesprzyj. Taki przycisk znajduje się przy każdym z moich filmików. Tak jak wcześniej powiedziałem, livestream odbędzie się w czwartek o godzinie dwudziestej pierwszej, jeżeli oczywiście nie będzie żadnych przeciwwskazań. Live będzie tylko i wyłącznie widoczny dla wspierających kanał, a będzie go można również obejrzeć z odtworzenia, ale prawdopodobnie dopiero w sobotę. Tak więc zapraszam z góry na livestream. No a teraz przedstawię Wam nasz nowy pomysł bet dropping, czyli coś takiego, że przysyłacie do mnie kupony na maila, takie jakie gracie, jakie wydają Wam się dość dobre, przeanalizowane oczywiście przez Was. Jedna osoba może przesłać jeden kupon tygodniowo, nieważne w jaki dzień. Ważne, by trochę czasu było do rozegrania spotkań na tym kuponie, bo jeśli jakiś kupon padnie nam w oko, pokażemy go oczywiście w odcinku z serii dziennej, by również ludzie mogli sobie z tego skorzystać. Każdy kupon przesłany do nas będziemy sobie oceniać. Oceniać przede wszystkim za trafność, czyli jak będzie trafiony, będzie otrzymywał dwa punkciki, no i za pomysł. Tak więc mogą być kupony szczęśliwe, gdzie w ogóle nie są przemyślane, a trafione. No oczywiście są też takie, gdzie są jakiekolwiek podstawy do tego, by grać jakieś zdarzenie na kuponie. My podejdziemy oczywiście do każdego kuponu przesłanego do nas, ocenimy każdy kupon i najciekawsze kupony będziemy publikować. No i oczywiście będziemy prowadzić taki wewnętrzny ranking tych osób, które przesyłają kupony.
i które zdobywają właśnie punkty za pomysł i za trafność. Na pewno pod koniec sezonu ogarniemy jakieś nagrody dla tych osób, a swoje pomysły przesyłajcie na sport predictions kropka p l małpa gmail kropka com. Zobaczymy, jak to się przez Was przyjmie. Jeśli chodzi o statystykę serii filmowych na chwilę obecną, no to wygląda w ten sposób. Ona jest jeszcze niezaktualizowana po ostatnim tygodniu. Film statystyczny będzie na kanale w dniu jutrzejszym. Czekamy jeszcze na ostatnie rozstrzygnięcia w poszczególnych top ligach. A w dniu dzisiejszym, późnym wieczorkiem pojawi się film na Puchary Europejskie. Najpierw go muszę skonstruować, bo jeszcze tego nie zrobiłem. No ale jak wiecie, leżę na covidzie w domu, tak więc mam troszeczkę czasu na to. Porozkminiam pucharki i wrzucę Wam filmik wieczorkiem. Tak jak wcześniej wspominałem, dla wspierających z kuponami również wleci filmik w dniu dzisiejszym na puchary, a pod koniec tygodnia oczywiście filmik na top ligi, a w międzyczasie wrzucimy dla Was High League. Na pewno nie zapomnimy o Freak Fightach, tak więc ciekawy tydzień przed nami. No i tak naprawdę ciekawe rozkminki na weekend, ponieważ jak wiecie są puchary, więc może on obfitować w różnego rodzaju niespodzianki, które będziemy omawiać na live'ie w czwartek. Teraz już bardzo dziękuję Wam za uwagę, zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapeczkę w górę i do usłyszonka w kolejnych filmikach.